Dzień dobry, zapraszam na kolejne wydanie serwisu. Zobaczmy skrót wydarzeń na dziś. Dzień otwarty Urzędu Miasta. Dyktando dwa tysiące dwanaście. dwudziestego dziewiątego października otwarcie dworca P K P. Korony Smakosza. Puchar premiera Donalda Tuska dla U K S-u Sprint Katowice. Kolejny triumf Sokoła. G K S Katowice w rękach miasta. W ramach Europejskiego Tygodnia Demokracji Lokalnej zainteresowani zwiedzali magistrat i czatowali z wiceprezydentem Krupą. siedemnastego października Urząd Miasta Katowice został otwarty dla mieszkańców. Akcję zorganizowano w ramach Europejskiego Tygodnia Demokracji Lokalnej.
Mieszkańcy i młodzież będą mogli dowiedzieć, będą mogli dowiedzieć się, jak funkcjonuje urząd, dowiedzieć się, e, dowiedzieć się także, jak funkcjonuje Rada Miasta, będą, dowiedzą się także o systemie SEKAP.
Zwiedzaliśmy cały urząd, odbyliśmy również spotkanie z radnymi, na których dowiedzieliśmy się o wielu ważnych kwestiach związanych z naszym miastem. Była to fajna okazja do tego, żeby załapać taki bezpośredni kontakt z osobami decyzyjnymi w naszym mieście.
Tego dnia można było również zadać pytanie wiceprezydentowi miasta Katowice Marcinowi Krupie podczas czatu internetowego.
Robię to w zastępstwie za pana prezydenta Piotra Uszoka, który tego typu komunikację z mieszkańcami ma dość często. Ze względu na jego nieobecność i wyjazd służbowy zagraniczny, no muszę to ja, ale z miłą chęcią to podejmuję to wyzwanie. No jest to coś nowego i może rzeczywiście również warte do wprowadzenia dla tych pomocników pana prezydenta, którymi są wiceprezydenci.
Katowice są jedynym w Polsce dużym miastem, które zaangażowało się w tą inicjatywę. Z tej, z, za to zaangażowanie zostaliśmy nagrodzeni przez Radę Europy, zostaliśmy miastem dwunastu gwiazd.
Jak mówi rzecznik Urzędu Miasta, celem Europejskiego Tygodnia Demokracji Lokalnej dwa tysiące dwanaście jest zbudowanie w Katowicach społeczeństwa obywatelskiego. Poznaliśmy mistrza ortografii polskiej dwa tysiące dwanaście. Narodową klasówkę pisało ponad pięćset osób z całego kraju. Pierwsze miejsce i tytuł mistrza polskiej ortografii oraz nagrodę w wysokości trzydziestu tysięcy złotych zdobył Aleksander Meresiński z Kielc. W konkursie udział wzięli miłośnicy ortografii z całej Polski.
Raczej stres mógł spowodować błędy, raczej on to, interpunkcyjne.
Tak na różne sposoby można było według mnie to napisać. <laughs> Oczywiście jedyny słuszny będzie, będzie rozwiązaniem. Natomiast fajnie, fajnie było w tym uczestniczyć. Bardzo się cieszę, że się udało.
Narodową klasówkę pisali między innymi profesor Andrzej Bochenek oraz prezydent Katowic Piotr Uszok.
Każdym razem tekst sprawia trudność, ponieważ z reguły w tekście są używane wyrazy, które nie są przez nas powszechnie używane na co dzień. W związku z tym uważam, że żeby dobrze napisać klasówkę dyktando, to jednak trzeba trenować, trzeba czytać słownik ortograficzny i trzeba pracować intensywnie nad tym.
Tekst tegorocznego dyktanda dostępny jest na stronie w w w kropka dyktando kropka info kropka p l.
dwudziestego dziewiątego października o godzinie szesnastej katowicki dworzec P K P zostanie otwarty. Możliwość osobistego powitania podróżnych na nowym dworcu P K P, uroczyste zapalenie neonu Katowice, pamiątkowe zdjęcia to tylko część atrakcji zaplanowanych na pierwszy dzień funkcjonowania katowickiego dworca P K P.
Ja jestem przekonany, że reakcja mieszkańców Katowic będzie bardzo pozytywna na nowy obiekt. Zachowaliśmy w nim najwyższe standardy realizacji dla nowych obiektów, jak i elementy tradycji i elementy, do których katowiczanie byli przywiązani.
Uroczystości związane z otwarciem dworca zostały podzielone na dwie części. Pierwsza od godziny trzynastej to oficjalna inauguracja z udziałem przedstawicieli władz, grupy P K P, inwestora oraz wszystkich podmiotów zaangażowanych w realizację inwestycji. Druga odsłona uroczystości od godziny szesnastej organizowana jest z myślą o mieszkańcach i, co istotne, będzie równoznaczna z faktycznym otwarciem dworca dla podróżnych.
Wtedy otworzymy wszystkie wejścia na dworzec, czyli te od strony Placu Szewczyka, od strony ulicy Słowackiego i od strony tuneli prowadzących z peronów dworca.
Myślę, że mieszkańcy przyjmą ten dworzec naprawdę z ogromną radością i będą z niego wręcz dumni, gdy odbierać będą swoich przyjaciół czy, czy rodzinę na tym dworcu. Myślę, że osoby, które przyjadą do Katowic i zobaczą ten dworzec, będą nim na pewno zachwycone.
Pierwotnie termin otwarcia dworca ustalono na trzydziestego października, jednak w związku z przewidywanym wzmożonym ruchem przed Dniem Wszystkich Świętych zdecydowano o przyspieszeniu otwarcia o jeden dzień, czyli dwudziestego dziewiątego października. osiemnastego października w Pałacu Goldsteinów rozdano nagrody w konkursie kulinarnym Korony Smakosza. Mieszkańcy Katowic wybierali najlepsze restauracje w mieście ósmego i dziewiątego września podczas obchodów Dni Miasta. Lokale oceniane były w kategoriach między innymi smak potraw, wystrój lokalu, jakość obsługi czy atmosfera.
Ludzie zwracają uwagę na wszystko, co ich otacza, na menu, na sposób obsługi i myślę, że każdego roku jakość świadczonych usług przez nasze lokale, restauracje jest coraz większa i co nas bardzo cieszy, bo chcemy, żeby w mieście było dużo ludzi, którzy, którzy czy do restauracji, czy w inne miejsca się udają i spędzają czas w Śródmieściu i nie tylko.
Plebiscyt Korona Smakosza to dobra inicjatywa, aby promować miasto.
Tego typu działania właśnie pomagają w tym, żeby spostrzegać miasto nieco inaczej, jako przyjazne mieszkańcom, jako przyjazne turystom, którzy, mamy nadzieję, będą coraz więcej odwiedzali nasze miasto.
Jaki jest przepis na zwycięstwo w plebiscycie?
Determinacja duża, mało snu, dużo wyrzeczeń, ciężka praca z personelem, oczywiście wspaniałym, dzięki którym to, dzięki któremu też osiągamy to, bo jesteśmy drużyną.
Głównym celem plebiscytu Korona Smakosza jest promocja katowickich lokali gastronomicznych oraz wyłonienie tych, które cieszą się największą sympatią wśród klientów.
U K S Sprint Katowice osiągnął ogólnopolski sukces. Z tej okazji osiemnastego października przedstawiciele katowickiego magistratu zaprosili czempionów na orlik znajdujący się przy kąpielisku Bugla, by rozegrać towarzyski mecz i wręczyć nagrody. W zeszłorocznej edycji tego ogólnopolskiego turnieju katowicki U K S Sprint zajął również wysokie, bo czwarte miejsce.
To jest bardzo duża radość, bardzo duża duma dla nas wszystkich, dla mieszkańców Katowic, że młodzi biorą powa- na poważnie to, co robią, że trenują, że dają z siebie wszystko, zdobywając zarazem wysokie wyniki sportowe w tym przypadku.
Sami uczestnicy nie kryli radości i zadowolenia z zajęcia pierwszego miejsca.
Na turniejach było fajnie, no. Bardzo nam się podobało, fajna zabawa.
Po prostu graliśmy swoje, dużo podań, motywowaliśmy się. Może pierwszy mecz nam nie wyszedł, ale reszta wyszła. Bardzo się cieszymy.
Jak podkreśla trener sprintu, droga do sukcesu jest długa, trudna i wymaga nie lada wysiłku.
Ja tutaj z tymi chłopakami pracuję od pierwszej klasy podstawowej, czyli już, już jest to piąty, czwarty rok z niektórymi. No ciężka praca, trzy razy trenują w ciągu tygodnia i tak się narodził sukces. Nie ukrywam, największy sukces, jeżeli chodzi o nasz tutaj U K S, no pierwsze miejsce.
W nagrodę za wygraną w turnieju uczniowski klub sportowy Sprint Katowice otrzymał czek o wartości czterech tysięcy złotych, a młodzi piłkarze oraz sztab trenerski upominki i gadżety. Po ceremonii wręczenia zawodnicy Sprintu stanęli na boisku do walki przeciwko katowickim urzędnikom. Sokół Katowice wygrał kolejny mecz, jednak styl pozostawia wiele do życzenia. Sokół Katowice wygrał spotkanie z Gaudią Budmel Trzebnica trzy do zera w setach do piętnastu, osiemnastu i osiemnastu, ale styl i jakość gry budziły wątpliwości. Trener Sokolanek próbował szukać przyczyn słabej postawy swoich podopiecznych.
Zwycięzców się nie powinno sądzić, ale ja osobiście jestem niezadowolony z postawy mojego zespołu, ponieważ zagrały słaby mecz. Na, na szczęście trafiliśmy na jeszcze słabszego przeciwnika i dlatego wynik był taki, jaki był. Ale tak jak mówię, poziom gry daleko odbiega od tego, od moich oczekiwań, myślę, że od dziewczyn również. Także chcieliśmy jak najszybciej zamknąć ten mecz, skończyć go zwycięstwem, żeby po prostu zapomnieć, bo naprawdę nie ma tutaj za bardzo co opowiadać na, o przebiegu tego spotkania.
Po pięciu spotkaniach Sokół jest w tabeli drugiej ligi na piątym miejscu. Prowadzi P L K S Pszczyna. W kolejnym pojedynku katowiczanki zmierzą się z S M S M dwa w Sosnowcu. Oczekiwania piłkarzy, trenerów i kibiców G K S-u Katowice zostały spełnione. Aż czterech przedstawicieli miasta zasiądzie w Radzie Nadzorczej klubu. Z pełnienia funkcji członka Rady Nadzorczej zrezygnowała Kinga Pajerska-Krasnowska. Podjęto również uchwały, dzięki którym powołano do składu Rady Nadzorczej Krystynę Siejną, Elżbietę Solską-Kuchciak oraz Annę Dudzińską. Oznacza to, że miasto ma już większość w Radzie Nadzorczej, a to był warunek, by magistrat przelał dwa i pół miliona złotych na konto klubu w celu poprawy kondycji finansowej.
To jest pierwszy krok. My, ja bym nie chciał tutaj przeceniać i, i mówić, że już zostały te pieniądze uruchomione. Jest pierwszy krok. Miasto ma kontrolę w Radzie Nadzorczej, miasto będzie decydowało o kształcie zarządu.
Miejmy nadzieję, że te pozostałe, te następne kroki będą szybkie.
Z decyzji zadowoleni są piłkarze oraz sztab trenerski, którzy od dłuższego czasu nie otrzymywali pensji.
Ja mogę tylko podziękować wszystkim zainteresowanym, że, że z tej sytuacji wyszli, rozwiązali ten, ten węzeł, który na pewno był problemem i, i, i mam nadzieję, że to jest dobra decyzja dla wszystkich. Dla mnie to jest najważniejsza sprawa, żeby G K S w końcu pracował normalnie pełną parą. Mam nadzieję, że taka normalność yy, zawita.
Niestety piłkarze Gieksy przegrali z Okocimskim Brzesko jeden do dwóch. Bohaterem gości Piotr Darmochwał, autor obu goli. Honorowe trafienie dla gospodarzy zaliczył Mateusz Kamiński. H C G K S Katowice przegrał w Krakowie dwa do czterech. Rozwój Katowice uległ w Wałbrzychu miejscowemu Górnikowi po bramce Zinke w siedemdziesiątej trzeciej minucie. Również A Z S Uś Katowice nie zaliczył weekendu do udanych po porażce dwa do czterech z Remedium Pyskowice. Więcej informacji na prezentowane dziś tematy znajdą Państwo na stronach com T V kropka p l oraz katowice T V kropka e u. Na kolejne wiadomości zapraszam za tydzień. Do zobaczenia!